Problem niedosłuchu jest wszędzie i to u młodych ludzi, i starszych. Ja doświadczyłem tego już w starszym wieku, będąc na rencie, na emeryturze, kiedy występowałem w różnych klubach literackich, czytałem swoje wiersze, śpiewałem piosenki i ten problem niedosłuchu mnie dotyczył bezpośrednio. I dlatego każdemu, kto czegoś może nie rozumie, nie dlatego, że ten ktoś mówi za cicho, nie, że ktoś mówi niewyraźnie, tylko dlatego, że ja nie słyszę. Sam tego doświadczyłem i dopiero wtedy zrozumiałem i radzę Państwu też, żebyście Państwo zbadali słuch, poszli do laryngologa, poszli na badanie słuchu. Są takie akcje bezpłatnego badania słuchu i trzeba to zrobić i zdecydować się na dobór aparatu słuchowego i ten aparat później stosować. Polepsza się komfort życia, zrozumienia tego, co ktoś mówi. Nie przeszkadzamy nikomu, bo chcemy coś głośniej. I to mnie bardzo ułatwiło życie. Po zbadaniu słuchu, założeniu aparatów noszę je stale i radzę każdemu, kto ma problem z niedosłuchem, z niesłyszeniem czegoś, niezrozumieniem tego, co ktoś mówi, żeby naprawdę się zbadał i nosił te aparaty, nie zostawiał tego, bo wiem o tym z kontaktu z innymi ludźmi, którzy nie słyszeli, aparaty mają, ale leżą w domu na półce. Niech tego nie robią. Naprawdę warto, polepsza komfort życia i zrozumienie wszystkiego tego, co ktoś do mnie mówi.